To jest? To jest Chewbacca. To nawet dzieci wiedzą, kto to jest. O, pięknie! Jaki fajny! Znowu następna figurka do mojego albumu. A to? Ojej, jaki groźny, jaką ma srebrną maskę. To jest Kylo Ren. Kylo Ren jest postacią negatywną, jest bardzo groźny. Ojej, ale to następna figurka Stikeez do mojego albumu. Ale się cieszę. Hurra! Bardzo się cieszę, że ci mogłem pomóc. Policz, ile masz swoich figurek. Już. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mam 15 figurek! A, super, Tomku, to już prawie cały album. Ciekawe, czy ktoś jeszcze przywiezie ci jakieś figurki. A wy jesteście ciekawi, czy Tomkowi udało się zdobyć na cały album wszystkich figurek? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!